Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w nowym odcinku, gdzie pokażę wam nowy skin i turniej The Kida Laroya. Marzenia spotykają rzeczywistość. Fortnite przedstawia The Kid Laroi Dzikie Sny. Mamy tutaj krótki zwiastun, także go sobie tutaj obejrzmy. Czyli tutaj współpraca oczywiście Fortnite'a z The Kid Laroyem.
Your attention is required for an urgent message from the Rogue Laroi.
No, I need your attention for this important message from the kid.
You're too late. My plan has already begun.
Not if I have anything to say.
That settles it then. The Battle of the Larois is underway.
Take the stage with me.
No, join me in the shadows.
No nie powiem, że nie, dosyć ciekawy i specyficzny zwiastun, jakby nie patrzeć. Także tak to się tutaj prezentuje. 27.01 mamy datę. Także to jest ciekawe. Do serii ikony Fortnite dołącza nowy artysta, australijski raper, wykonawca i autor piosenek The Kid Laroi. Od początków swojej kariery w 2019 stał się siłą, z którą liczy się świat, a już wkrótce jego emocjonalne utwory i dramatyczne bity zabrzmią Fortnite. Wskakujcie na wyspę The Kid Laroi Dzikie Sny od godziny 0:01 28 stycznia 2023 i wyruszcie we wciągającą dźwiękową przygodę obrazującą podróż Laroi od skromnych początków po światową supergwiazdę wypełniającą stadiony. Wyspa ta zawierać będzie nową muzykę Laroi, w tym jego nadchodzący utwór Love Again, wydawany w piątek 27 stycznia. Ponadto zarówno na tej wyspie, jak i na wyspie Afterek zagrane zostaną trzy niewydane dotąd utwory. Od 26 stycznia, zanim pojawią się The Kid Laroi Dzikie Sny, w sklepie Fortnite dostępne będą stroje The Kid Laroi i Łotr Laroi, a jeszcze wcześniej 24 stycznia rywalizujcie w The Kid Laroi Cup o szansę wcześniejszego odblokowania strojów oraz specjalnych ikony sztandaru i emotki. The Kid Laroi Dzikie Sny. Gracz w tej interaktywnej przygodzie będą przemierzać cybermiasto Laroi Town, uczestnicząc ostatecznie w tłumnym koncercie znanej i nowej muzyki Laroi. Po pokazie gracze mogą dołączyć do Laroi na afterku. Na afterku słuchajcie zapętlonego miksu Dzikie Sny i poznajcie życie Laroi zarówno w trasie, jak poza nią. W trakcie obydwu przygód gracze mogą wykonywać zadania The Kid Laroi Dzikie Sny w zamian za PD i specjalne przedmioty Laroi, które tutaj mamy pokazane, w tym muzykę z lobby, ekran wczytywania, graffiti. Zadania The Kid Laroi Dzikie Sny będą dostępne od godziny 001 28 stycznia do 24 3 lutego. Tutaj mamy te nagrody, tutaj jest ten ekran wczytywania. Także tak to się tutaj generalnie prezentuje. Szukacie rzeczy Laroi, przed pokazem stroje The Kid Laroi oraz Łotr Laroi plus inne przedmioty będą dostępne w sklepie w grze od godziny 1 27 stycznia. Także tutaj mamy strój i plecak The Kid Laroi. Przemierzcie drogę na szczyt od marzyciela do twórcy hitów ze strojem The Kid Laroi, zawierający oprócz stylu domyślnego również styl zelektryzowany. Ze strojem otrzymacie plecak Get My Bag, zawierający niebieski styl i styl domyślny i różowy Left Alone. Strój, plecak Kill i malowanie Łotr Laroi. No, czyli tutaj mamy wiadomo skinka, styl Kill off chyba, albo plecak to jest, a nie, to jest jednak plecak, sorry. A, to jest plecak, a to jest kill off z tego, co tutaj widzę. I mamy też malowanie, no i mamy też oczywiście dwie emotki, czyli emotka utrzymuj się na powierzchni, zrelaksuj się i dryfuj z nurtem, emotka serce króla, gotowe na miłość i muzyka z lobby. Także tutaj mamy też dwie emotki i muzyczkę. No i co? Emotkę utrzymuj się na powierzchni, emotkę serce króla i muzykę z lobby można kupić pojedynczo lub w zestawie zawierającym dodatkowy ekran wczytywania. No i oczywiście myślę, że jedna z najfajniejszych rzeczy, która jest tutaj została ogłoszona, okaż odwagę w boju, The Kid Laroi Cup. Tak jest, Laroi jest nieustraszony na scenie, wy bądźcie nieustraszeni na polu bitwy w The Kid Laroi Cup. Rywalizujcie w turnieju par Fortnite Zero Budowania, czyli turniej jest duo, bez budowania. Odbędzie się on jutro. O szansę bycia wśród najlepiej punktujących graczy w swoim regionie i wcześniejszego odblokowania strojów The Kid Laroi oraz plecaka Get My Bag i Łotr Laroi oraz plecaka Killofa OSTRZE Tragedii. Zdobędziecie też co najmniej 8 punktów, by odblokować ikonę sztandaru i emotkę rzucaną. Czyli jak będziecie mieli 8 punktów na tym turnieju jutro, to dostaniecie ikonę sztandaru i oczywiście emotkę. Mamy tutaj też punktację. 3 godziny, wiadomo, 10 meczy. Tutaj punktacja, czyli za winka mamy 25 punktów, za killa 1 punkt. Do udziału wymagany jest m.in. uwieczny, no czyli wiadomo, dwuetapówka i zweryfikowane konto, także co najmniej 15 poziom konta. I tak to się generalnie prezentuje. Też możemy sobie zobaczyć na szybko oczywiście, ile top tutaj wygrywa skinka. I z tego, co tutaj już widzę, mamy Europa. Top 1350 najlepszych duo zgarnie sobie skinka The Kid Laroi i plecak Get My Bag i strój Łotr Laroi i Ostrze Tragedii, czyli dwa skiny i dwa plecaki za top 1350. Także tak to się prezentuje. Ja myślę, że bardzo spoko kolabo i bardzo fajny turniej, w ogóle jeszcze koncert będziemy mieli, jeszcze tyle będzie itemów od niego. Ja myślę, że bardzo spoko. Jeśli wam się to podoba, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam. No i tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemanu!